This is the new Renault five, and it's Renault's sacre bleu moment, isn't it?
Oto nowe Renault pięć i to jest... Prawda? Mam na myśli to, że w końcu zaskoczyli wszystkich, tworząc samochód, który wydaje się być pożądany przez wszystkich.
And what I mean by that is finally they have surprised people by making a car that everyone seems to want. But there could be a huge problem with this car.
Ale ten samochód może mieć poważny problem.
Is this car gonna just end up as style over substance?
Czy to będzie tylko styl bez treści?
Well, we're gonna find out.
Przekonamy się.
But before we do, I need to explain this car's backstory, because this isn't the first Renault five.
Ale zanim to zrobimy, muszę wyjaśnić historię tego samochodu, bo to nie jest pierwsze Renault pięć.
Like the Mini and the Fiat before it, Renault had resurrected an old dead model to capitalise on the huge demand for cool, retro throwback cars in a market saturated by generic-looking hatchbacks and S U Vs.
Podobnie jak wcześniej Mini i Fiat, Renault wskrzesiło dawno zapomniany model, aby wykorzystać ogromny popyt na fajne retro samochody na rynku nasyconym generycznymi hatchbackami i suwami. Oryginalne Renault pięć trafiło na rynek w latach siedemdziesiątych, ale miało nazywać się Renault dwa, albo raczej Renault dwa.
The original Renault five was brought to market in the nineteen seventies, but was going to be called the Renault two, or maybe the Renault two. However, Renault thought so much of their car, the marketing department decided two wasn't a grand enough number with that, and so the Renault five was born.
Ale dział marketingu Renault tak bardzo ocenił ten samochód, że uznał, że ta nazwa nie wystarcza. I tak narodziło się Renault pięć.
Launched with the choice of the seven hundred eighty-two c c engine, producing thirty-three point five horsepower, or a larger nine hundred fifty-six c c engine making a whopping forty-four horsepower.
Samochód był dostępny z silnikiem o pojemności siedmiuset osiemdziesięciu dwóch centymetrów sześciennych, trzydzieści trzy i pół konia lub większy silnik dziewięćset pięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych, czterdzieści cztery konie. Nie dało się nim ustanowić żadnych rekordów prędkości.
Uh, you wouldn't exactly be setting any records. Well, that was until the Renault five Turbo arrived with its one hundred sixty horsepower and was then followed up with the more readily available G T Turbo with a slightly lesser but still respectable one hundred twenty horsepower.
Tak było do momentu pojawienia się Renault pięć Turbo. On miał sto sześćdziesiąt koni. Potem było bardziej dostępne G T Turbo z mniejszą, ale przyzwoitą mocą stu dwudziestu koni. I właśnie stąd czerpie inspirację nowe Renault pięć.
And that's where this new Renault five takes its inspiration from. These classics cemented their cult status in the likes of James Bond's Never Say Never Again and Ali G in the House films.
Te klasyki ugruntowały swój kultowy status w filmach jak Nigdy nie mów nigdy z Jamesem Bondem i Ali G in the House.
They were also the mainstay of the Max Power bodies in the nineties and early noughties.
Były również podstawą konstrukcji samochodów Max Power w latach dziewięćdziesiątych.
Ah, oh, I remember those days well.
Pamiętam te czasy.
Anyway, back to today.
Wracając do teraźniejszości, czy ten samochód dorówna swojej spuściźnie?
Will this car live up to its heritage?
Let's start off with the fact that Renault has totally and utterly got the design of this car bang on.
Zacznijmy od tego, że Renault całkowicie i bezbłędnie trafiło w projekt.
Really good blend of modern and retro.
Naprawdę dobre połączenie nowoczesności z retro.
I just love the contours, I love the shape of the lights, I love how it just looks like an old Renault five, but way more modern.
Podobają mi się te kontury. Do tego kształt świateł, podoba mi się, że wygląda jak stara piątka, ale jest o wiele bardziej nowoczesna.
It makes me want it.
Chcę go mieć.
I tell you wants it, my partner Joe.
I kto jeszcze chce go mieć? Moja partnerka Joe ma obecnie Teslę.
Got a Tesla at the moment. She wants the car to drive, but she says it's a bit old mammy.
Lubi jeździć tym samochodem, ale twierdzi, że jest staroświecka.
She wants one of these. I can see her point. The headlight design on the entry-level car is slightly different than this higher spec version.
I chce taki jak ten. Światła w podstawowej wersji wyglądają trochę inaczej.
Just hard to tell. Oh, it's not hard to tell that. Look, cheeky little tricolor flag in there.
Widzisz, mamy tutaj trójkolorową flagę.
On the body, you have this area here which illuminates when you're charging the car.
Ten obszar świeci w czasie ładowania samochodu.
It's got the five in it.
Jest na nim cyfra pięć.
When I first saw the car, when it was originally unveiled, I didn't like that.
Kiedy zobaczyłem ten samochód w czasie premiery, nie podobał mi się.
I'd rather just have it completely.
Wolałbym, żeby miał normalną maskę, to głupie.
It's actually meant to mimic the air intake of the classic Renault five.
A ma to naśladować wlot powietrza w klasycznym Renault pięć.
It's grown on me, and here's an image of it charging.
I z czasem to mi się spodobało, to zdjęcie w czasie ładowania.
How much battery you've got left.
Pokazuje, ile baterii zostało.
Anyway, moving down the side, all models get eighteen inch alloy wheels.
Przechodząc dalej, wszystkie modele mają osiemnastki.
You just get slightly different designs.
Różnią się tylko wzorem.
These are
Te są szlifowane, piękne.
There's your charge port there.
Jest port ładowania, niektóre modele mają różne grafiki.
Certain models come with different graphics. You can mix and match various graphics.
Można je łączyć.
You get contrasting door mirrors, you get contrasting side skirts monoble versions.
Różne grafiki mają kontrastujące lusterka boczne, dostajesz kontrastujące błotniki.
There's a choice of different roof colours. You can choose different colours for this little strip here around the windows.
Możesz wybrać kolor dachu, a także te kolory.
As you move towards the back, you think, yeah, it looks really cool because it's a three-door, but no, it's not.
Z tyłu myślisz, że wygląda fajnie, bo ma trzy drzwi, ale nie, to są klamki.
As it's there, it is in fact a five-door.
To pięciodrzwiowy samochód, bardzo fajnie.
Really nice. Although to be fair, the actual usability of that handle is not as good as a plastic handle, but it's well worth that little bit of pain for the gain of the side profile that you get On this car, lovely, lovely, lovely.
Szczerze mówiąc, rzeczywista użyteczność tego uchwytu nie jest tak dobra. Ale warto, bo to wygląda pięknie.
Speaking of which, I like this little element here, these contoured tail lights and this little element there, these sort of fake vents, they hark back to the Turbo two.
A skoro o tym mowa, podoba mi się ten mały element tu. Wyprofilowane tylne światła i ten mały element tam. Fałszywe wloty, które naśladują Turbo dwa.
Normally I wouldn't like fake vents, but I'm gonna let this car off.
Zwykle nie lubię fałszywych otworów, ale te są fajne.
It makes you like it. And the other thing to notice, the bumper on the entry-level car is blacked out there, so it's not quite as nice, but overall this is a great looking car.
Jest jeszcze kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Zderzak jest czarny w podstawowej wersji, ale tu jest ładnie. Ten egzemplarz został mi użyczony przez Car Audio Security.
This one was actually given to me by car audio security dot com. I've no idea what they do, no idea at all.
Nie mam pojęcia, czym się zajmują. Nie mam pojęcia.
The good news is that the interior of this car lives up to the exterior.
Dobra wiadomość jest taka, że wnętrze tego Renault pięć dorównuje wyglądowi zewnętrznemu.
Once again, we've got a cool, modern retro design.
Fajny, nowoczesny design w stylu retro.
This little cockpit here with the screens. Yes, that's sort of stuck on, but it all looks good, nicely integrated.
To jest jakby przyklejone, ale wszystko wygląda dobrze.
I like this here on the dash.
Zintegrowane ładnie, podoba mi się ten mały element na desce rozdzielczej, wygląda jak miękki materiał z przeszyciami.
No, you don't go and
Wiem, że tego się nie ściska, ale
you me, but it just looks nicer than the plastics, which are evident around the place, up here and here and here.
wygląda fajnie. Są plastiki,
But you sort of let the car off because most places you touch do actually feel nice and expensive.
ale można to wybaczyć, bo większość miejsc, których się dotyka, jest przyjemna w dotyku. I masz wrażenie, że to jest drogie, a skoro o tym mowa, to jest ładnie wyciszone.
Speaking of which, yeah, the switchgear nicely wrapped. Got to say, more expensive than the modern B M W, to tell you the truth.
Szczerze mówiąc, wydaje się to znacznie droższe niż w nowych B M W.
I also like
Podoba mi się też to, że w przeciwieństwie do B M W klimatyzacją można sterować za pomocą przycisków fizycznych.
you can control the climatisation through physical buttons here. Look, there, there, yeah, well done, Renault.
Dobra robota Renault.
We love that.
Bardzo mi się to podoba.
You can also control them on the screen as well.
Można nimi sterować również na ekranie.
So well, I can control some of them.
Ale jest jeszcze jedna dziwna rzecz. Niektórymi elementami można sterować, innymi nie.
What I can't do is control other bits, like I can't change the fan, I can't change the actual direction of the airflow.
Nie mogę na przykład zmienić mocy wentylatora. Nie mogę zmienić kierunku przepływu powietrza. Muszę to zrobić tutaj, na dole.
I have to do those down here. Look, what's that all about?
Patrzcie, o co chodzi.
I turn it off down there, I can't turn it off or on there.
I muszę to wyłączyć na dole. Nie mogę tego włączyć ani wyłączyć na górze.
It's like whoever was designing or programming this just went home Anyway, the rest of the infotainment system is generally easy to use.
Jakby osoba, która to projektowała lub programowała, po prostu poszła wcześniej do domu na kolację. Reszta obsługi jest całkiem prosta.
You've got Google Maps like that.
Jest Google Maps.
Unfortunately though, you can't have your um, satellite view.
Niestety nie można uruchomić widoku satelitarnego. Czemu?
Why not?
Szkoda.
It's a shame. The system itself is pretty responsive.
Sam system jest dość responsywny, przejście przez wszystkie menu jest łatwe.
Menus, all logically laid out.
Logiczna struktura.
Very, very easy to use.
Łatwy w obsłudze cyfrowy wyświetlacz, interesujący.
Digital driver display, interesting. So they've gone for a quirky design.
Nietypowy projekt. Można przechodzić między różnymi widokami, co jest dość przydatne i podoba mi się widok mapy.
You can move through different views, which are quite handy. And I do like the map view here.
Odzwierciedla widok mapy w środku.
There. What is a bit odd is that you have this little line there where it shows your speed.
Trochę dziwne jest to, że w miejscu, gdzie wyświetlana jest prędkość, jest mała linia.
Now you have right hand side, it shows the speed marker, and then your numbers behind this line.
Musimy przerwać pokazywanie obrazu z jazdy, ponieważ wyświetla mi się znak prędkości, a cyfry są czasami zasłonięte za tą linią.
It's kind of
To trochę zbędny element i nie potrzebuje ostrzeżenia o ograniczeniu prędkości oraz dodatkowego znacznika pokazującego, gdzie się znajduje.
you don't need the speed limit warning and a little marker But other than that, I do quite like the system.
Poza tym system mi się podoba.
And you can control most things through the steering wheel.
Większość funkcji można obsługiwać za pomocą kierownicy.
And on all but the entry-level cars, you get adaptive cruise control.
We wszystkich wersjach oprócz podstawowej jest adaptacyjny tempomat. Szkoda, że nie ma go we wszystkich wersjach.
It's like in a Porsche, you've got your driving mode there.
Jak w Porsche przy kierownicy znajduje się przycisk wyboru trybu jazdy. Nie wiem, czemu Renault nazywa to Multisense, a nie jakoś inaczej.
Mode. The seats got a cool retro look to them.
Fotele mają fajny retro wygląd, są bardzo wygodne, pozycja siedząca jest dobra, można je również regulować.
They feel lovely, they're comfortable. The seat position is good, it's highly adjustable as well, which is great.
Świetne rozwiązanie, podobnie jak kierownica.
So too is the steering wheel.
Spójrzcie, dużo możliwości regulacji.
Look, lots of adjustment. And big shout out to the lumbar support.
Wielkie brawa dla podparcia lędźwiowego.
Some cars you don't get enough. This is sticking a cushion behind your back.
W niektórych samochodach jest ich za mało. Ale tu jest fajnie, można pozmieniać nawet poduszki.
And you can alter it quite quickly, fast. Let's have a look at some other things.
Spójrzmy na kilka innych rzeczy. Lusterko kosmetyczne. Nic interesującego. Schowek pod spodem jest ok, ale trochę będą tu latały rzeczy.
Particularly interesting. Storage under here is, is okay. <laughs> <laughs> So you got cup holders there.
Są uchwyty na kubki, można wyjąć przegrodę, jest też trochę luźna, ale to nic takiego.
I mean, you can take the divider. Mm, yeah, a bit loose. A bit loose.
Może tak lepiej.
That way, that's a bit better. The door bins are quite shallow, but they are big enough to hold a big bottle, and it's a wedge in there, so even when you brake, it won't come out smash underneath your brake, which would be a very bad thing.
Miejsce w drzwiach jest dość płytkie, ale wystarczająco duże, aby pomieścić dużą butelkę. Nawet w czasie hamowania nie wypadnie i nie utknie pod pedałem hamulca, to byłoby nieprzyjemne.
We've got some storage there.
Mamy trochę miejsca do przechowywania, ale nie wiem, czy mi się to podoba.
That, we've got wireless charging for your mobile phone.
Ale jest też bezprzewodowe ładowanie, tylko gdzie jest mój telefon?
I don't know where my mobile phone is. I've had it.
Pokazałbym to, gdybym go miał.
Unfortunately, so look.
Niestety nie ma tu chłodzenia. Szkoda.
No, there's no cooling. We've got two U S B Cs there, old school twelve volt socket, and then this recessed area there.
Mamy dwa gniazda U S B C i stare gniazdo dwunastowoltowe. I ta wnęka, do której można włożyć nie wiem co.
Put, I don't know what. One thing I really like is this square pattern on the headliner.
Bardzo podoba mi się kwadratowy wzór na podsufitce. To nadaje charakteru.
Oh,
Chciałem powiedzieć o tej małej rzeczy, zobaczę, czy uda mi się to pokazać.
get it up. It's your digital
Cyfrowy asystent głosowy o nazwie Renault.
Renault. Spelled R E N O. No, that's Google.
To Google.
Hey Renault. There he is. Hello, look. I actually call him
Nazwałem go Diamond Geezer, bo jest diamentem Renault, ale może łączyć się z takimi rzeczami jak ChatGPT.
Diamond. Things like questions the answer.
Można mu zadawać pytania, on udziela odpowiedzi.
The answer will be wrong.
Czasami odpowiedzi są błędne, jak to w czacie G P T.
It's also quite intuitive.
Więc jest autentyczny i dość intuicyjny.
So I was driving the car earlier in the morning, and the window was starting to I didn't really think about it.
Jechałem tym samochodem rano i szyba zaczęła parować. Nie zwróciłem na to uwagi, a on powiedział chwileczkę, wygląda na to, że szyba paruje.
And he went, oh, wait a minute, um, looks like your windshield's going to fog up. Shall I demister on?
Mam włączyć nawiew?
So I was like, yes, thank you.
Odpowiedziałem, tak, dziękuję, wyprzedziłeś mnie. Niestety klima była wyłączona i nie mógł jej włączyć, aby zrobić to, co powiedział.
Unfortunately, I had the climate control off and do what he said he was gonna do.
Ale jest jak jest, przynajmniej próbował.
Um, tried.
Renault świetnie zaprojektowało zarówno wnętrze, jak i wygląd zewnętrzny.
So Renault has nailed the design and the inside matched. There's one area where it itself in You see, by keeping a small overall size, the rear
Jest jednak jeden obszar, w którym nieco sobie zaszkodziło. Zachowując niewielkie wymiary, ograniczono przestrzeń dla pasażerów. To wielka szkoda.
It's a real, real shame.
Pewnie to widzicie.
You can probably see, look, no knee room.
Spójrzcie, nie mam miejsca na kolana, a siedzę w mojej zwykłej pozycji.
This seat is my usual driving position. What would it be like for someone taller?
Jak będzie to wyglądało z kimś wyższym?
Jack, when I have a quick look, see, I'm gonna put on my metal glasses.
Jack, przyjdziesz tu? Założę metalowe okulary, żebyście zobaczyli, co się stanie.
Ah, are you comfy?
Wygodnie? Potrzebuję trochę więcej miejsca.
Are you all right there?
Jeszcze trochę.
How you normally drive?
Tak zwykle jeździsz? Tak.
Okay, I can't live with this.
Nie da się tak jeździć.
What's making matters worse is that I like to have my seat quite low down, and underneath this seat.
Co gorsza, lubię mieć fotel ustawiony dość nisko, a pod tym fotelem naprawdę nie ma zbyt wiele miejsca. To są kompromisy, na które trzeba się zgodzić, budując samochód elektryczny. Duży akumulator musi gdzieś się zmieścić.
tank has to go somewhere, and in the case of mass-produced cars such as this, it's usually underneath the floor.
W przypadku samochodów produkowanych masowo, zazwyczaj umieszcza się go pod podłogą.
This is known as a skate mechanism.
Mówi się na to deskorolka. Robi się to, aby środek ciężkości był jak najniżej, dzięki czemu samochód dobrze się prowadzi.
The reason they do this is to keep the centre of mass as low as possible so the car drives nicely. These platforms also split across models to help save money.
Platformy te są również wspólne dla wielu modeli, co pozwala zaoszczędzić pieniądze.
In the case of this Renault, the car is built on their new small platform and will be used in the Renault four, Alpina A two ninety and But the underfloor battery isn't all to blame for the lack of space as you can see when there's three people in the
W przypadku Renault samochód jest zbudowany na nowej małej platformie Ampere. To będzie używane w Renault cztery, Alpina dwieście dziewięćdziesiąt i przyszłym Twingo. Ale to nie tylko akumulator pod podłogą jest winny braku miejsca. Widać to, kiedy z tyłu są trzy osoby.
<laughs> Look at your legs.
Spójrz na nogi. Nie sądzę, żebyśmy dali radę zapinać pasy.
I don't think We need to wear seatbelts, do we? <laughs>
Spójrzcie na jego nogi.
Look at his leg.
To chyba najlepsze miejsce w całym samochodzie.
Uh, this is actually the best seat in the house, bizarrely.
Wszyscy mogą wysiadać.
Okay, go on, get out. Go on.
No dalej.
Okay. Yeah, that's it. Exit.
Schowki również nie są tutaj zbyt pojemne.
Storage isn't great back here either. There are no rear door pockets.
I nie ma miejsca tutaj.
You do have some pockets on the seat back.
Są kieszenie w oparciach, ale nie mogę ich pokazać, bo przeszkadzają mi nogi.
Too much in the way.
A gdzie są porty U S B C do ładowania?
Where? U S B C charging port.
Gdzie one są?
What? Where are they? I bet the windows don't even get it all the way down, do they?
Okna nawet nie opuszczają się całkowicie, co?
Kel surprise.
Co za niespodzianka.
It looks cool though, eh?
Wygląda fajnie przynajmniej, ale w środku nie czujesz się fajnie.
It looks cool. Doesn't it feel cool?
Fitting a baby seat in this car isn't easy.
W tym samochodzie nie jest łatwo też zamontować fotelik dla dziecka.
The doors don't open very wide, space back there.
Drzwi nie otwierają się zbyt szeroko, a brak miejsca z tyłu sprawia, że zamontowanie fotelika jest dość uciążliwe.
Fitting a rear baby seat is a bit of a chore, but you'd also need to move the front passenger seat forward to get it in.
Aby go zamontować, trzeba również przesunąć fotel pasażera do przodu.
And there's some other annoying things which I'll tell you about later in the video.
Jest jeszcze kilka innych irytujących rzeczy.
C three is definitely more practical for families.
Citroen C trzy jest bardziej praktyczny dla rodzin.
If you want to see my full in-depth video review of that car, click on the pop-up there or scan the Q R code now.
Jeżeli chcesz zobaczyć moją recenzję, skorzystaj z kodu Q R. Ale najpierw sprawdźmy, czy bagażnik jest lepszy niż przestrzeń na tylnych siedzeniach.
But first, let's find out if the boot space is better than the space in the back seats.
Na szczęście jest. Pojemność to trzysta dwadzieścia sześć litrów.
Thankfully, it is. Capacity is three hundred twenty-six litres, which is about average for this kind of car, but not as large as the Hyundai two.
To wartość średnia dla tego typu samochodów, choć nie jest to tak dużo jak w przypadku Hyundai'a.
Full in-depth video review of that car, click on the pop-up down the corner of the screen or scan the Q R code.
Moja recenzja jest w kodzie Q R. Tu pod spodem znajduje się schowek na kable i inne drobiazgi.
So underneath here you have storage for your cables and stuff, but apart from that, let's see how practical it is.
Ale oprócz tego zobaczmy, jak praktyczny jest ten bagażnik.
I'm gonna test it with my carry-on suitcases.
Przetestuję go z moimi walizkami podręcznymi, chociaż nie jestem pewien, czy nie są one zbyt duże dla Ryanair.
Uh, whether they're a bit too large.
Mimo że mają kolory tej linii.
They are Ryanair colour. In fact, this and this is Ryanair colour, isn't it?
Ten też.
<laughs> Can I fit this other one in?
Czy zmieści mi się druga?
If I can, that would be quite good.
Jeżeli tak, to będzie całkiem dobrze.
I need to be able to get it underneath the load cover without that sitting up.
Muszę zmieścić ją pod pokrywą, żeby nie wystawała.
Test. That's a win.
Sukces!
Success.
Zobaczmy, jak łatwo się to wyciąga.
Now let's see how easy it is to lift stuff out. Obviously quite easy because there's nothing in these, but you can probably see there's quite a large load cover there, so of course a bit more problematic.
To dość łatwe. Ale jest tutaj dość wysoko, więc cięższe rzeczy byłyby problematyczne.
Now let's fold down the rear seats.
Teraz złóżmy tylne siedzenia.
Just take this out.
Wystarczy to wyjąć.
I wonder if that'll fit underneath there.
Ciekawe, czy zmieści się pod spodem. Jeżeli tak, to Renault, jesteście geniuszami.
You're a genius, Renault. No, you're not.
Ale nie jesteście.
Not
No nie jesteście. Nie zrobiliście tego.
too big though. We'll just leave it there for now.
No ale nie jest to za dużo, więc zostawię tak. Składamy tylne siedzenie.
Oh.
O rany.
<sighs> Oh gosh. <laughs>
No trudno.
There's not much space in the back now.
Z tyłu nie ma zbyt wiele miejsca. Muszę przesunąć siedzenie do przodu.
Now you can see massive ridge there, so if you want to load stuff in,
Teraz widać sporą wypukłość. Jeżeli chcesz coś załadować, a potem przesunąć do przodu, musisz zrobić coś w tym stylu.
slide it to the front, you're sort of gonna have to do something like that.
Idealnie.
Ideal. Wait a minute.
I've noticed
Renault naprawdę lubi
Renault really likes another one here, and look, there's some more cocks here.
koguty. Kolejny jest tutaj.
There's one in there.
I tutaj.
Seems that everywhere I look, there's cocks.
Wszędzie, gdzie nie spojrzę, widzę koguty.
Now let's just have a quick here.
Rzućmy okiem tutaj. Na pewno jest jakiś schowek.
Surely there's going to be some storage. Go on, front boot. Oh, cock. There's not.
Nie ma.
The Renault five starts at twenty-three thousand pounds, which is really competitive.
Renault pięć kosztuje od dwudziestu trzech tysięcy funtów. To konkurencyjna cena.
This particular car, which is essentially the race model with a big battery and lots of kit on it, twenty-nine thousand pounds.
Ten samochód jest zasadniczo topowym modelem. Kosztuje dwadzieścia dziewięć tysięcy.
Now, if you want to make sure you're paying a fair price for your next car and you want to check out leasing deals, used deals and new car deals, you need to head to carwow. There's a link in the description of this video and the pinned comment. You can also click on the pop-out banner in the top right-hand corner of the screen or scan the Q R code on screen now. If that's too much for you to do right away, just simply Google Help Me carwow and we will help you change your car. But if you're thinking about changing your car to one of these Renault fives, there are some annoying things you should know about first.
Jeżeli myślisz o kupieniu Renault pięć, powinieneś wiedzieć o kilku irytujących rzeczach. Po pierwsze, kamera cofania jest po prostu bardzo przestarzała.
The definition of the reversing camera is just so nineteen nineties.
Szczerze mówiąc, jest trochę retro, tak jak cały samochód.
A bit retro like to tell you the truth. Also, it doesn't have a cleaning system, so when it gets dirt, which it will do because it's quite low down, you're gonna have to get out and wipe it clean.
Nie ma też systemu czyszczenia, więc kiedy się zabrudzi, a będzie się zabrudzać, trzeba będzie wysiąść i wytrzeć ją.
Something that Renault because whenever they build a right-hand drive car, they never bother to move the fuse box across with the steering wheel.
To sprawia, że myślę, że Francuzi nie lubią Brytyjczyków, bo kiedy budują samochód z kierownicą po prawej, nigdy nie zadają sobie trudu, aby przenieść skrzynkę bezpieczników wraz z kierownicą. W rezultacie schowek we francuskich samochodach jest mniejszy niż mógłby być.
As a result, the glove box in French cars smaller than they would otherwise be. Now here's a look at the glove box on the French version of this new Renault five.
Ale tak jest w U K. Spójrzmy na schowek w lewostronnej wersji nowego Renault pięć. Widzicie, jest większy.
It's bigger. Renault, for some reason, is wedded to the idea of having this little stalk behind the steering wheel for the stereo controls rather than having it on the steering wheel itself, like every other manufacturer.
Renault z jakiegoś powodu upiera się przy pomyśle umieszczenia małej dźwigni do sterowania radiem, zamiast umieścić ją na kierownicy, jak wszyscy inni. Tak naprawdę to nie jest potrzebne, bo regulacja głośności jest tutaj i jest łatwo dostępna.
Up here, it's quite easy to reach to. And the problem is, is that it means that you have three stalks here on the right-hand side of the steering wheel.
Problem polega na tym, że w ten sposób po prawej stronie kierownicy mamy trzy dźwignie.
It's almost like it's an octopus device.
Jak ośmiornica, to trochę dziwne.
And while I like a column-mounted gear selector like they have here, good, because you've got these at the stalk, they're often quite high, so it's quite hard to right the steering wheel.
Podoba mi się dźwignia zmiany biegów. Tutaj. Ale przez to, że są tu inne dźwignie, to jest umieszczone dość wysoko, więc trudno ją dosięgnąć jednym palcem.
Another problem with this, for some reason, there is neutral but no park mode on there.
Kolejnym problemem jest to, że z jakiegoś powodu jest tutaj luz, ale nie ma trybu park.
You think you press that for park?
Myślisz, że naciskasz, żeby zaparkować?
No, there's no park mode.
No ale nie.
And another thing that's a bit odd is the way certain things are dotted around the cabin.
Kolejną dziwną rzeczą jest rozmieszczenie niektórych elementów w kabinie.
So you've got the gear selector there, and then you've got the start button there, and then you've got the parking brake there.
Masz dźwignię zmiany biegów tu, przycisk startu, a potem hamulec ręczny tutaj. To jest trochę chaotyczne.
It's all just...
Pasy bezpieczeństwa nie mają oddzielnych prowadnic, więc opierają się o tylne siedzenia.
The seat belts don't have a separate safety like that. It means that sometimes when you fold over the seats, you can do it quickly.
Oznacza to, że czasami gdy składa się tylne siedzenia, można to zrobić tak.
Sometimes the seatbelt actually locks like that, so you can't put the seat down.
Czasami pasy trochę się blokują. Nie można więc złożyć siedzenia.
You have to walk And as you can see, they then down, sort of get trapped like that.
Trzeba obejść samochód i zrobić to z przodu. Jak widać, opadają one wtedy i utkną w tej pozycji.
The shiny black plastic trim behind the steering wheel is very reflective when you're driving along,
Błyszcząca czarna plastikowa listwa za kierownicą bardzo odbija światło. W czasie jazdy pojawiają się migoczące odbicia.
distracting, and occasionally if the sun's behind you, the corner there, it can almost blind you a little bit.
Rozprasza to uwagę i może oślepiać i wygląda to mniej więcej tak.
It's a touch like this actually.
Ale nie martwcie się, ten samochód ma wiele zalet.
Don't worry, there's still plenty.
Oto pięć najważniejszych cech według carwow.
The CarWow
Na przednim fotelu znajduje się mocowanie Isofix, więc w sumie są trzy takie miejsca przydatne.
There's ISOFIX on the passenger seat, three ISOFIX locations I like to have the baby next to me.
Lubię mieć dziecko obok siebie, ale nie zapomnij wyłączyć poduszki powietrznej, a w tym samochodzie to jest bardzo proste.
Although don't forget, turn off in this car.
Widać, że ten samochód został zaprojektowany przez ludzi, którzy lubią jeździć, bo umieszczono w nim specjalny przycisk, który pozwala wyłączyć wszystkie systemy bezpieczeństwa.
You can tell this car is designed by people because they've given a dedicated button there that allows you to turn off all the safety systems in one go.
Za jednym naciśnięciem. Wystarczy nacisnąć go dwa razy.
All you have to do is
Nie ma żadnego sygnału dźwiękowego, żadnego brzęczenia, tylko czysta przyjemność z jazdy.
just pure driving pleasure. You can change the pedestrian warning noise the car emits as it drives around at low speed.
Można zmienić dźwięk ostrzegający pieszych, który samochód emituje w czasie jazdy z małą prędkością.
So this is the normal sound.
To jest normalny.
Right, stop there, stop, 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 stop.
Stój, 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 stój.
Now you can change it to something else called expressive.
Teraz można zmienić go na inny. Ekspresyjny.
Ooh. And there is one more setting.
Jest jeszcze jedno ustawienie.
Now it's actually composed by Jean-Michel Jarre, Frenchman who does digital music.
To on go skomponował, Jean-Michel Jarre, to Francuz, który robi muzykę cyfrową.
A bit like the French version of Hans Zimmer, you know how B M W uses Hans Zimmer?
Francuska wersja Hansa Zimmera.
It's kind of car sounds, or the French with their composer.
Jak B M W wykorzystuje Hansa Zimmera, oni zrobili to samo ze swoim kompozytorem. Co ciekawe, Jean-Michel Jarre dał największy koncert na świecie.
Interestingly, Jean-Michel Jarre had the largest live concert in the world ever. three point five million people in Moscow.
W Moskwie było trzy i pół miliona ludzi. Szaleństwo.
Anyway, let's hear what he's composed for Renault five.
Posłuchajmy, co skomponował dla Renault pięć.
I think that's the winner, isn't it?
To jest chyba zwycięzca, co?
You're wondering why we're doing it in reverse.
A czemu robimy to na wstecznym? Bo wtedy jest głośniej.
It's louder in reverse. The car will grade your driving.
Samochód oceni twoją jazdę pod kątem bezpieczeństwa i efektywności.
See, so let's look at my safety score.
Sprawdźmy więc mój wynik.
It's eighty-six out of one hundred.
osiemdziesiąt sześć na sto.
Good, let's improve trajectory control.
Nieźle, tak trzymaj. Poprawmy kontrolę trajektorii.
Look, give me some advice.
Dał mi radę.
Consider using your indication
Rozważ używanie kierunkowskazów w czasie zmiany pasa ruchu.
the road users. Oh dear, I spent too long.
Ojej, za długo jeździłem B M ką.
Um, road improve your trajectory, lane departure prevention.
W samochodzie dostępne są funkcje Assistance. Pomagają poprawić trajektorię, zapobieganie zjechaniu z pasa ruchu.
No, don't you. Um, around thirty percent of drivers had an accident or
Nie chcę tego włączać. Około trzydzieści procent kierowców miało wypadek lub sytuację grożącą wypadkiem z powodu utraty kontroli nad pojazdem, często spowodowaną nadmierną prędkością.
caused by excessive speed curves. Leave it. Hey,
Na zakrętach. Myślę, że ja tak robię, ale jestem dziennikarzem motoryzacyjnym.
anyway, let's check out the about.
Sprawdźmy część dotyczącą ekonomii. Mam okropne przeczucie.
I've got a horrible feeling it's too bad.
Boję się, że jest tak źle, że nie można tego obliczyć. Na szczęście mam dane z wcześniejszej jazdy.
Fortunately, here's what I've got here Yes.
I nie sądzę, żebym jeździł zbyt oszczędnie.
You can actually power household appliances from the car's battery, so you
Z akumulatora samochodu można zasilać urządzenia, które chcesz użyć. Ale żeby to zrobić, potrzebny jest specjalny adapter, my go nie mamy.
Uh,
W Renault pięć mamy bardzo łatwy wybór między dwoma wersjami mocy.
What we do have with the Renault five two power outputs.
Jest model miejski, sto dwadzieścia koni, dwieście dwadzieścia pięć niutonometrów, przyspieszenie do sześćdziesięciu mil w dziewięć sekund.
There's the urban model, which has one hundred twenty horsepower, two hundred twenty-five newton meters of torque, and can do nought to sixty in exactly nine seconds, and should do three hundred ninety miles on a full charge.
Na pełnym ładowaniu przejedzie trzysta pięć kilometrów. Jest też samochód, który ma sto pięćdziesiąt koni, dwieście czterdzieści pięć niutonometrów.
This car, it gets one hundred fifty horsepower, forty-five newton meters of torque, and nought to sixty in seven point nine seconds.
Przyspiesza do sześćdziesięciu w siedem i dziewięć sekundy, ale sprawdzę to później. Ten samochód ma mieć czterysta kilometrów zasięgu.
Later in this video. This model is going to be able to do forty-eight miles on a full charge.
Który model wybrać? Skonfigurowałem swoją ulubioną wersję Renault pięć za pomocą carwow.
So which one should you go for?
Jeżeli chcesz sprawdzić, wejdź już teraz w kod Q R i zobacz to, co dla Was przygotowałem.
I've configured my favourite version of the new Renault five through CarWow. If you want to find out what that car is going to save me through CarWow, just click on the pop-out banner in the top right-hand Corner of the screen or scan the Q R code on screen now.
Od samego początku jazda nowym Renault pięć to prawdziwa przyjemność.
This new Renault five is a real joy to drive.
Inżynierowie osiągnęli idealną równowagę między komfortem a właściwościami jezdnymi na zakrętach.
The engineers got the perfect balance between comfort and cornering ability. You know, you drive down the road, it deals with bumps so well, it makes it a real pleasure to just cruise about.
Kiedy jedziesz po drodze, samochód świetnie radzi sobie z wybojami. Jazda jest przyjemnością, a kiedy dojeżdżasz do zakrętów, masz ochotę na trochę zabawy.
And then when you get to some corners and have some fun, it feels sharp and responsive.
Samochód jest zwinny, dobrze sobie radzi, same zalety.
Win-win. Also, the throttle pedal gives you just the right amount of power that you're expecting.
Ponadto pedał gazu zapewnia dokładnie taką moc, jakiej oczekujesz. Nie ma w nim żadnego luzu.
There's no slop in it. Now, this is one thing that you find with Chinese cars.
Jest to coś, co można zauważyć w niektórych chińskich samochodach.
They can't quite get the steering and the throttle pedal quite right.
Oni nie potrafią jeszcze idealnie dopracować układu sterowania i pedału gazu.
Now, it's a little bit like when you're cooking up a meal.
To trochę jak w czasie gotowania posiłku.
You can have the best ingredients in the world, but unless you've got a good chef who knows how to mix them together, you can end up with something not that tasty.
Można mieć najlepsze składniki na świecie, ale jeżeli nie ma dobrego kucharza, który wie, jak je połączyć, to nie wyjdzie dobrze.
But I tell you what, Renault's engineers are Michelin stars when it comes to cooking up a car that's tasty to drive.
Ale powiem wam, że inżynierowie Renault mają gwiazdki Michelin, jeżeli chodzi o tworzenie samochodów, które są przyjemne w prowadzeniu.
Yum, yum, yum.
Mniam.
<laughs> I really like it. Now, full disclosure, I've always been a Renault Renault fanboy, the Renault sporty model, so I always preferred the Renault five G T Turbo over the two oh five G T I.
Naprawdę mi się podoba. Przyznaję bez bicia, że zawsze byłem fanem sportowych modeli Renault. Zawsze wolałem Renault pięć G T Turbo od dwieście pięć G T I.
I think most motor journalists won't agree with me, but that's how I feel.
Większość dziennikarzy nie zgodzi się ze mną, ale takie jest moje zdanie.
Also, the Renault Megane R twenty-six R is one of my favourite hot hatches ever.
Ponadto Renault Megane R dwadzieścia sześć R jest moim jednym z ulubionych samochodów hot hatch w historii.
I remember the launch of the Ford Focus R two R S, thinking that was brilliant, and then I brought it back to the U K and I put it head to head against the R twenty-six R, and then actually felt, oh my God, this Ford is nowhere close to the Renault.
Pamiętam, jak po premierze Forda Focusa dwa R S pomyślałem, że to genialny samochód. Sprowadziłem go potem do U K i porównałem z R dwadzieścia sześć i poczułem, że ten Ford nie dorównuje Renault. Renault sprawiało wrażenie samochodu wyścigowego i od razu widać, że Renault wykorzystało całe swoje wieloletnie doświadczenie, aby stworzyć samochód, który dobrze się prowadzi.
The Renault felt like a racing car, and you can just tell that Renault, all that expertise that it's built up over the years into making this car good to drive. Now, there is one slight problem, and it's the brakes.
Jest jeden mały problem. Hamulce.
So with electric cars, you often have this problem where they can feel grabby.
W samochodach elektrycznych często jest problem, że hamulce są zbyt gwałtowne.
The reason for that is the first part of the braking is regen effect.
Powodem jest to, że pierwsza część hamowania to rekuperacja.
So it's actually the motor slows down and puts energy back into the battery.
W rzeczywistości silnik zwalnia i przekazuje energię z powrotem do akumulatora.
And you press the pedal a bit more and you get the actual friction brakes grabbing up at this, and that bit can just, that transition can make the car feel jerky.
Następnie naciskasz pedał mocniej i hamulce zaczynają działać na tarczę. I to przejście może sprawiać, że samochód wydaje się szarpać.
So to prevent that from happening, Renault decided to actually make this car have brake by wire.
Aby temu zapobiec, Renault zdecydowało się wyposażyć ten samochód w hamulce typu brake-by-wire.
So the braking is actually done by a computer program, depending on how you're pressing the pedal.
Hamowanie jest realizowane przez program komputerowy, w zależności od tego, jak naciskasz.
And while it does eliminate that kind of grabby feeling, there's something just slightly unnatural about it.
Eliminuje to uczucie szarpania, ale jest coś takiego nienaturalnego w tym.
Takes some getting used to.
Trzeba się przyzwyczaić, ale nie jest strasznie.
It's not terrible, it's just when the throttle and the steering is just so spot on, that stands out is not quite perfect.
Po prostu gdy pedał gazu i kierownica są tak idealnie dopasowane, to nie jest idealne rozwiązanie pod względem osiągów.
In terms of performance, this car's got it going on as well.
Ten samochód ma też jednak inne zalety.
This one fifty model has plenty of get up and go.
Ten model ma spory zapas mocy.
You put your foot down and it's nifty enough for overtaking on the motorway.
Wystarczy nacisnąć pedał, a samochód jest wystarczająco zwinny, aby wyprzedzać.
But what about when you want to accelerate from a standstill?
A co w przypadku przyspieszania z miejsca?
This one fifty version of the Renault five is supposed to in seven point nine seconds.
Ta wersja Renault pięć, sto pięćdziesiąt koni, powinna osiągać sześćdziesiąt mil w siedem i dziewięć.
Let's see what it really does.
Zobaczmy, jak będzie.
Three, two, one. Oh, the stability control killed that one.
Kontrola mnie tu zniszczyła.
Yeah.
No tak.
Let's just do this. Swipey, swipey, traction control.
Zróbmy to tak.
Oh.
Wyłączmy kontrolę trakcji. Będzie lepiej.
Loads better.
O wiele lepiej.
Yes, success.
Udało się.
Right, let's do a brake test.
No dobra, przetestujmy hamulce od sześćdziesięciu mil na godzinę, czyli prawie setki, licząc na jakieś trzydzieści pięć metrów.
seventy-six miles an hour, hoping for around seventy-five metres. Let's go. Oh, it is a bit wet.
Jest trochę mokro.
Oh, thirty-six metres, that's okay.
trzydzieści sześć metrów.
The A B S did a good job.
Nieźle. A B S-y zadziałały dobrze.
And that brings me on to something else to do with the stability and traction.
To prowadzi do kolejnej kwestii. Jednym z problemów wielu samochodów elektrycznych z napędem naprzód jest to, że silniki elektryczne wytwarzają natychmiastowy moment obrotowy, więc w momencie, gdy naciskasz pedał gazu, wyjeżdżając ze skrzyżowania z lekko skręconą kierownicą, koła mogą się szybko buksować, a wtedy włącza się kontrola.
Now, one of the issues with many front-wheel drive electric cars is that because electric motors produce instant torque the moment you put your foot down, when you're pulling out of a junction with some spin on your car, they can spin up their wheels quite quickly, and then the traction control comes in,
Ona zatrzymuje napęd, co może powodować szarpanie i wahanie.
stops the power, and it can be a bit jerky and a bit hesitant. While this does spin up its wheels a little bit, the traction control manages it very, very well.
Chociaż koła trochę buksują, kontrola trakcji radzi sobie z tym dobrze. Nie ma jednak tego wrażenia, że samochód wypycha cię z zakrętu, tak jak w przypadku M G cztery.
That said, you don't get that sensation of the car pushing you out of a turn like you get with an M G four, because that is rear-wheel drive, and as a result, it can feel a little bit sporty.
To auto ma napęd na tył, dzięki czemu jazda jest nieco bardziej sportowa.
If you want to see my full in-depth video review of the M G four, click on the Q R code or scan the Q R code on screen now.
Jeżeli chcesz zobaczyć moją recenzję M G cztery, skorzystaj z kodu Q R. Jednak na podstawie moich wspomnień dotyczących M G uważam, że Renault pięć jest lepsze w prowadzeniu tak ogólnie.
However, based on my recollection of the M G, I think this Renault five is a better drive overall.
Przy wyższych prędkościach wydaje się bardziej stabilne, bardziej dojrzałe.
Now, at higher speed, it just seems a little bit more planted, a bit more grown up. It's also slightly quieter.
Jest nieco ciszej.
You've got really good sound insulation.
Izolacja akustyczna jest dobra.
The only thing I can really notice is a little whistle up there.
Jedyne, co naprawdę mogę zauważyć, to niewielki świst wiatru z góry.
Hardly any road noise at all though.
Nie słychać jednak prawie żadnych odgłosów z drogi.
Special mention though to the efficiency.
I wydajność.
So this car is averaging four point two miles per kilowatt hour, which is very, very good.
Ten samochód robi czternaście i osiem kilowatogodziny na sto kilometrów.
When you multiply that out by the battery capacity of fifty-two kilowatt hours, you're looking at a real world range of about two hundred eighty miles, which is pretty close, to be fair, to the claimed range of two hundred fifty-two miles.
To dobry wynik. Po pomnożeniu przez pojemność dostajemy zasięg rzeczywisty około trzystu pięćdziesięciu kilometrów. To blisko do czterystu. Brawo Renault!
So well done, Renault.
Samochód ten jest również bardzo łatwy w prowadzeniu po mieście.
And this car is really easy to drive in town as well.
Jest zwrotny, zwinny, kompaktowy.
So it's agile, it's nimble, it's compact.
Ponadto widoczność jest dobra zarówno z przodu, jak i z tyłu.
Also visibility is good, both forward and backwards, even though the rear window is quite shallow, it's wide enough you get a good view out of it.
Chociaż tylna szyba jest dość płytka, ale wystarczająco szeroka. Dzięki czemu masz dobry widok.
Also, the turning circle really helps as well.
Pomaga też mały promień skrętu, dziesięć i trzy metra.
It's just ten point three meters. It's almost like cab.
To prawie jak londyńska taksówka.
The only slight letdown is that you don't get full one pedal drive.
Jedynym niewielkim minusem jest brak pełnej jazdy jednym pedałem.
So while you've got a B mode, which increases the regen braking a bit more aggressively, it won't bring the car to a complete stop.
Chociaż masz taki tryb, który nieco bardziej agresywnie zwiększa hamowanie, nie zatrzymuje on samochodu całkowicie.
You do have to touch the brake pedal.
Trzeba nacisnąć pedał hamulca, to trochę szkoda.
And that's a bit of a shame for a car that's actually designed mainly for use in town, because just being able to control the car just using one pedal is actually quite useful.
Bo to jest auto przeznaczone do jazdy po mieście. Jeżeli możesz jeździć jednym pedałem, jest przydatnie.
That aside, overall, I think Renault absolutely nailed the way this car drives.
Pomijając to, uważam, że Renault doskonale dopracowało właściwości jezdne. Bardzo mi się to podoba.
I like it a lot. So then, what's my final verdict on the new Renault five?
Jaki jest więc mój ostateczny werdykt dotyczący Renault pięć?
Should you avoid it? Should you consider it?
Należy go unikać, rozważyć, może dodać do swojej listy, a może po prostu kupić.
Should you shortlist it? Or should you just go right ahead and buy it? Well, as long as you don't need to carry people in the back of your car very often, I think you should go right ahead and buy the new Renault five.
Jeżeli nie musisz często przewozić osób z tyłu, moim zdaniem powinieneś kupić nowe Renault pięć.
C'est génial.